I kolejny wykład, w ramach którego prezentujemy funkcje, przypominamy ich własności, wykresy, kojarzymy z wykresami. Tym razem będzie o funkcjach hiperbolicznych. Myślę, że to będzie nowa rzecz dla tych z Państwa, którzy przyszli na studia po szkole średniej, dzisiaj ponadgimnazjalnej nazywanej. No więc w jakim jesteśmy miejscu? Jeżeli przypomnę, to są wszystkie funkcje, taki zbiór niedookreślony, to podzieliliśmy je, ten zbiór, na funkcje elementarne i inne. Inne nieelementarne, chociaż raczej nie spotkamy takiego stwierdzenia. Wśród tych elementarnych, i one głównie będą nas interesowały, nazwa sugeruje, że są elementarne, ale też nie są takie elementarne, z nazwy elementarne. Wśród nich wydzieliliśmy elementarne, nazwijmy je podstawowe, czyli tu były wielomiany, omówiliśmy już, wśród nich funkcja liniowa, kwadratowa, dalej ilorazy wielomianów, czyli funkcje wymierne, wśród nich funkcja homograficzna była wyróżniona. Potem zajmowaliśmy się funkcjami potęgowymi, funkcjami wykładniczymi, logarytmicznymi. Dalej pojawiły się funkcje trygonometryczne, sinus, cosinus, tangens, cotangens, funkcje odwrotne do tych trygonometrycznych na pewnych zbiorach, na których one są różnowartościowe, czyli cyklometryczne, arkusy, arcus sinus, arcus cosinus, arcus tangens i tak dalej. I to były główne funkcje podstawowe, elementarne. Tu zaś w tej otoczce tego zbioru, na przykład w tym miejscu, ulokowaliśmy też funkcje elementarne, ale takie, które są wynikiem skończonej liczby operacji typu dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie i składanie funkcji, tych właśnie funkcji podstawowych. No i właśnie w tej chwili na tym wykładzie powiemy o funkcjach z tej otoczki, czyli będą to funkcje elementarne, ale już jako pewne kombinacje funkcji podstawowych. Funkcje hiperboliczne. O co chodzi? Chodzi o nowe funkcje, które definiujemy w następujący sposób. Będą to funkcje hiperboliczne, sinus hiperboliczny. I tu uwaga, znajdziemy różne oznaczenia, na przykład SHX, ale można i oznaczać tak, sinus hiperboliczny, dodajemy h, x. Dalej będzie funkcja cosinus hiperboliczny, czyli w tym oznaczeniu CHX albo cosinus hiperboliczny x. Będzie dalej tangens hiperboliczny, czyli THX, albo w tym oznaczeniu i hiperboliczny x i wreszcie kotangens hiperboliczny, czyli CTHX i w tym oznaczeniu też każdy sobie dopisze, jak to powinno być. No więc ruszamy do zdefiniowania tych funkcji i potem podkreślimy różne ich własności. Zaczynamy od funkcji sinus hiperboliczny. Y równa się, stosuję podwójne oznaczenie, to jest pewna funkcja zmiennej x i niech to będzie w tym oznaczeniu shx, sinus hiperboliczny x. Definiujemy tę funkcję formułką, wzorem i zaraz zobaczymy jakim. To jest e do x minus e do minus x przez 2. I koniec. I co się okazuje, że sinus hiperboliczny to wziąć funkcję wykładniczą, bazujemy na funkcji wykładniczej e do x, no i właśnie w taki sposób wziąć e do x, e do minus x, to jest pewne złożenie z funkcją stałą. Tu jest pomnożone przez minus 1x i odjęte są dwie funkcje, podzielone przez 2, no więc to jest rzeczywiście funkcja z tego miejsca na naszym schemacie. No cóż o tej funkcji, <laughs> dziedziną funkcji to widać z tego zapisu, to jest dziedzina funkcji e do x, czyli wszystkie x, no więc cały zbiór liczb rzeczywistych, nie ma żadnych ograniczeń. Ta funkcja jest nieparzysta, czyli f od minus x równa się f od x i tu z minusem. A więc jej wykres będzie symetryczny względem początku układu współrzędnych. Narysujmy wykres. Oczywiście zbadać taką funkcję, zbadać jej przebieg, narysować jej wykres, no to <laughs> trzeba znać pewne zasady, zastosować być może pochodną i tak dalej, ale intuicja nam podpowiada, jak taki wykres wygląda. X, Y. Ograniczę się tylko do x-ów większych lub równych 0, bo wykres, jak powiedziałem, przy funkcji nieparzystej będzie symetryczny względem początku układu współrzędnych. No więc w zerze to jest e do zerowej minus e do zerowej, czyli 0 przez 2, 0. W zerze jest 0. A potem funkcja e do x, przypomnijmy, ona tak wygląda na wykresie. Tu jest Jedynka, no więc dla x dodatnich mocno narasta, a e do minus x to są małe wartości dodatnie, więc wykres możemy sobie wyobrazić, mniej więcej będzie wyglądał tak. No a jeżeli symetryczny względem początku układów współrzędnych, to wykres sinusa hiperbolicznego będzie wyglądał tak. Co zauważamy, że ten wykres jest zupełnie inny jak wykres tego zwykłego sinusa, gdy byliśmy w grupie w zbiorze funkcji trygonometrycznych. Dlaczego to jest sinus i dlaczego hiperboliczny? O tym za chwilę, ale za chwilę też kolejne funkcje hiperboliczne. No więc mamy sinus hiperboliczny. Ja przypomnę, że jest to funkcja shx określona jako e do x minus e do minus x przez 2. Dziedziną był cały zbiór liczb rzeczywistych. Wykres taki mały narysuję, funkcja nieparzysta. Tak to wyglądało. No i funkcja różnowartościowa, nieograniczona. Można by budować do niej funkcję odwrotną, ale przejdźmy do kolejnej funkcji, tak jak obiecaliśmy, czyli będzie kosinus hiperboliczny. Domyślamy się, że tu podobnie będzie e do x plus e do minus x przez 2. No więc znowu funkcja kosinus hiperboliczny to jest pewna kombinacja funkcji wykładniczych, czyli funkcji wykładniczej, 1 przez ta funkcja wykładnicza, no i podzielone przez 2. Dziedziną jest też cały zbiór liczb rzeczywistych. Funkcja tym razem jest parzysta, czyli wartość w minus x jest taka sama jak w punkcie x. No więc wykres będzie symetryczny względem osi OY. Spróbujmy narysować ten wykres i też nie taki duży, bo zostawiam sobie miejsce jeszcze na kolejne funkcje. No więc w zerze to łatwo wyliczyć. 1, 1 przez 2, czyli jedynka jest w zerze. No a potem dla x-ów dodatnich dominuje funkcja e do x plus jeszcze coś z tego e do minus x przez 2 i to będzie tak. Oczywiście nie kusimy się o dokładne badanie tej funkcji, ale domyślamy się, że jak pójdziemy z x w stronę nieskończoności, to będzie funkcja dążyła do nieskończoności, a potem wykres jest symetryczny względem osi OY, czyli będzie coś takiego. Tę krzywą nazywamy krzywą łańcuchową czasem. Dlaczego łańcuchową? Proszę zrobić sobie doświadczenie, wziąć łańcuszek jakiś metalowy i tak złapać może najpierw na tym samym poziomie, żeby były te dwa punkty i puścić go swobodnie. Otóż okazuje się, że krzywą, jaką zakreśli, to będzie coś takiego charakterystycznego, taka krzywa łańcuchowa i to będzie kosinus hiperboliczny. Zresztą tę krzywę spotkamy w różnych miejscach.
Może dach z profilu chaty góralskiej też będzie miał coś takiego. To też może będzie kosinus, ale i w innych miejscach też będziemy spotykać te krzywe, które są kosinusami hiperbolicznymi. No więc <laughs> funkcja nie jest różnowartościowa, nie jest ograniczona, zbiór wartości od 1 do plus nieskończoności. Tej akurat weźmy kolejną. Y równa się tangens hiperboliczny. No, domyślamy się, że to będzie sinus hiperboliczny przez kosinus hiperboliczny, czyli e do x minus e do minus x podzielone przez e do x plus e do minus x. Dziedziną jest też cały zbiór liczb rzeczywistych. Funkcja jest też, tak jak sinus, nieparzysta, czyli w punkcie minus x jest równe minus f od x, czyli znowu będzie symetria względem początku układu współrzędnych. Spróbujmy narysować wykres tej funkcji. Coś, co intuicja nam podpowiada, bo to nie jest dokładne badanie funkcji i jej wykresu, ale tylko dla x-ów dodatnich. Otóż tu będzie tak. Popatrzmy, jak x będzie dążyło do nieskończoności, to będzie dominowała ta funkcja, tu już coś małego i ta funkcja, czyli będzie to dążyło do jedynki. Licznik jest zawsze mniejszy od jedynki dla x-ów dodatnich, czyli jedynki nigdy nie osiągniemy i ten wykres będzie dążył mniej więcej tak asymptotycznie do prostej y równa się 1, a potem symetria względem początku układu współrzędnych, czyli druga asymptota i ten wykres wygląda mniej więcej tak. To jest wykres tangensa hiperbolicznego x. Funkcja ma zbiór wartości od minus 1 do 1, bez końców tego przedziału. Funkcja jest rosnąca na całej dziedzinie, jest różnowartościowa, no więc można budować do niej funkcję odwrotną na zbiorze od minus 1 do 1 bez końców, ale to inna sprawa. No i w końcu został tangens hiperboliczny, kotangens hiperboliczny. Nie, to napisałem kotangens, to będzie tym razem w tej notacji. O, to będzie ładniej. I to jest znowu kosinus hiperboliczny przez sinus hiperboliczny x, czyli e do x plus e do minus x przez e do x minus e do minus x.
Dziedzina już nie jest pełnym zbiorem liczb rzeczywistych. Wypada z dziedziny ten x, dla którego mianownik się zeruje. Łatwo zobaczyć, że jest to 0. No proszę sobie narysować odwrotność tangensa hiperbolicznego. To nie jest już trudne. Wypada 0 i będą takie dwa wykresy. Za chwilę skomentuję tę sprawę właśnie nazwy tych funkcji. Dlaczego to są funkcje sinus, cosinus i dlaczego hiperboliczne. I właśnie obiecany komentarz co do nazwy tych funkcji. Sinus, cosinus jednak pojawia się, tak jak ten klasyczny tangens, cotangens, jeszcze hiperboliczny. Otóż jeżeli chodzimy na algebrę albo już studiowaliśmy algebrę liniową, to tam, mówiąc o liczbach zespolonych, poznaliśmy między innymi wzór Moivre'a, a może poznamy wkrótce ten wzór. Wygląda tak. E do ix, i jest jednością urojoną, równa się cosinus x plus i sinus x. I to są te klasyczne sinusy i kosinusy w tym wzorze. No więc wtedy okazuje się, że operując tym wzorem, można dojść do tego, że sinus x to jest e do i x minus e do minus ix przez 2i. Z kolei zwykły kosinus, ten klasyczny, to jest e do ix plus e do minus ix przez 2. No więc ten sinus o takim wykresie określony na całym zbiorze liczb rzeczywistych może być zapisany w ten sposób, może być zapisany kosinus w ten sposób. No więc jak porównamy na przykład kosinus hiperboliczny, że to jest e do x plus e do minus x przez 2, tutaj może oddzielę, no to widać, że jest jakieś uzasadnienie, jeden z argumentów, może nie jedyny, na nazwę tej funkcji. Analogicznie, jak napiszemy sinus hiperboliczny x, że to jest e do x minus e do minus x przez 2, no to też jest uzasadnienie dla nazwy, że sinus hiperboliczny w porównaniu ze zwykłym sinusem. Otóż tych wzorów dla funkcji trygonometrycznych mieliśmy dużo, tożsamości mieliśmy dużo. Jedynka trygonometryczna była na czele. Otóż okazuje się, że dla tych funkcji trygonometrycznych, hiperbolicznych, przepraszam, też mamy wiele tożsamości i na przykład jest też pojęcie jedynki trygonometrycznej dla funkcji hiperbolicznych. Jedynka dla zwykłych sinusów, kosinusów to był sinus kwadrat plus kosinus kwadrat tego samego kąta równa się 1, a teraz będzie kosinus hiperboliczny kwadrat x minus sinus hiperboliczny kwadrat x równa się 1. I tak będzie wyglądała jedynka trygonometryczna dla funkcji hiperbolicznych. Będziemy mieli wzór na przykład na sinus hiperboliczny podwojonego x i to będzie podobnie 2 sinus hiperboliczny x razy kosinus hiperboliczny x będzie na kosinus hiperboliczny 2x i ten wzór będzie tak wyglądał. Kosinus hiperboliczny kwadrat x nie minus, a plus sinus hiperboliczny kwadrat x. Będą i inne wzory. No więc jest coś na rzeczy, że jesteśmy usprawiedliwieni, nazywając tę funkcję kosinusem, sinusem. A dlaczego hiperboliczny? Otóż istnieje związek tych funkcji hiperbolicznych z równaniem hiperboli. Stąd ta nazwa. No więc jeżeli weźmiemy równanie parametryczne takie x równa się a kosinus hiperboliczny t, t będzie parametrem, y równa się b sinus hiperboliczny t, t należy do zbioru liczb rzeczywistych od minus nieskończoność do nieskończoność i weźmiemy równanie hiperboli x kwadrat przez a kwadrat minus y kwadrat przez b kwadrat równa się 1, to po podstawieniu x a kosinus hiperboliczny t w to miejsce, y b sinus hiperboliczny t w to miejsce otrzymamy, nie będę pisał, ale proszę zobaczyć, to będzie a kwadrat, w tym miejscu jesteśmy, a kwadrat kosinus kwadrat hiperboliczny, a kwadrat się uprości, zostanie kosinus kwadrat hiperboliczny minus, tu z tego zostanie kwadrat sinusa hiperbolicznego, no więc będzie kosinus hiperboliczny kwadrat minus sinus hiperboliczny kwadrat, a to jest właśnie jedynka. Czyli ta krzywa zadana parametrycznie poprzez funkcje hiperboliczne spełnia równanie hiperboli. Stąd też w tej nazwie funkcji hiperboliczne ktoś powie, no dobrze, a gdybyśmy wzięli zwykłe sinusy i kosinusy i wzięli krzywą x od t równa się a kosinus t, y od t równa się b, tu będzie ciekawostka, sinus t, no to <laughs> wstawimy do równania takiego, czyli do równania elipsy y kwadrat plus przez b kwadrat równa się 1 i wtedy jedynka trygonometryczna dla zwykłych sinusów i kosinusów powoduje, że właśnie ta krzywa spełnia równanie elipsy. No jednak nie przyjęło się, żeby mówić na ten sinus sinus eliptyczny, czy ten kosinus eliptyczny, tak jak dla hiperbolicznych. No więc wprowadziliśmy, podsumujmy, Nowe funkcje. One są pewnymi kombinacjami funkcji wykładniczej. Sinus hiperboliczny, cosinus, tangens, cotangens. Wykresy już zupełnie inne niż tych klasycznych, a jednak pewne własności się przenoszą, pewne wzory, pewne tożsamości i już teraz będziemy operować, traktując te funkcje hiperboliczne jako elementarne, będziemy traktować je w badaniu poważnie. To znaczy będziemy obliczać, wyznaczać pochodne, będziemy liczyć całki z nich i tak dalej, i tak dalej.